Dzisiejszy poranek zaczynamy mocną zagadką. Co tu robi łyżko krokodyl i to nie od manitki. Także niebawem się wyjaśni. Co to tu się dzieje? No i rozpadało się dzisiaj zgodnie z prognozami pogody. Miejmy nadzieję, że reszta dnia będzie w miarę słoneczna. No ale coś trzeba robić, nie ma, że pada deszcz. Szkoda dnia. Także dzisiaj będzie kontynuacja robót z wczoraj, czyli wywożenia gnojowicy. No te pod oborą praktycznie wywiezione, tam jedną beczkę jeszcze dzisiaj dobiorę. Ale z płyty obornikowej jest pełniutko, już w odpływach woda stoi, znaczy woda, szambo. Więc trzeba stamtąd parę beczek ubrać. Powiem wam, że te rzadkie to tak średnio lubię wozić, bo to z tej płyty, spod tej płyty, bo to praktycznie woda, zero wartości. Jeszcze na trawy, no to coś tam jeszcze może to da, ale na grunty orne to tyle, że się to wylewa, no ale trawy jeszcze nie zebrane, więc trzeba po tej słomie kukurydzianej polewać, nie ma wyjścia. Jedziemy. Wąż zarzucony na beczkę, znaczy opróżnione szambo. Powiem wam, że dawno tu tak pusto nie było. Uhu! Z 8 dni luzu. Na bank. Ale 2 hektarki będą zalane. Te rzadkie spod płyty to już się wylewa byle gdzie. A jak mam wylewać byle gdzie, to już podjadę, zobaczę, czy jęczmień poschodził. Bo jedna działka, można powiedzieć, niemalże graniczy z jęczmieniem ozimym. Także za moment będzie wszystko jasne. No, jak widać, coś już rośnie. Zaczyna wschodzić. Ojejku, się nie wpieprzyć do rowu, dobra. Jesteśmy na plantacji jęczmienia ozimego. Jeszcze nie wszystkie lejki, widzę, równo zaczynają wschodzić, ale tutaj jest trochę ciężejsza ziemia. Ścieżki technologiczne, ścieżka w zasadzie jedna jest w tym miejscu, w którym powinna. Myślałem, że tutaj jest to mijak, ale tu jest rządek, tylko dopiero później zaczyna wschodzić. Widocznie, a bo tu narzucone, głębiej przyrzucone, troszeczkę brona zarzucała. Aktywna i temu później wschodzi, ale ogólnie wschody ładne są, równiutko. Aż miło popatrzeć, tutaj jest nakładka delikatna.
No bo tutaj niecałe 5 przejazdów wychodziło chyba. Albo lepiej poschodziło, nie mam pojęcia. Fakt faktem już jęczmień na wierzchu, także pół bidy, pół bidy, będzie coś z niego. A ja znowu muszę wracać do codzienności i do tej rutyny hodowlanej. Dzisiaj za wiele u mnie na gospodarstwie się nie działo, bo to wiadomo, taki dzień luźniejszy wypadało sobie zrobić, żeby trochę odpocząć po tym oporze i szykować się na następne, ale jeszcze dzisiaj rękawy zamknąłem. Myślę, że wystarczająco tego piasku. No i jeszcze z budek od cielaków gnój wybraliśmy. Szkoda, że nie nagrywałem tego wybierania, bo to dosyć sprytnie idzie. Budki się odciąga na bok, przerzuca i z jednej strony z trzech dwie łyżki, z drugiej dwie łyżki i więcej jest odciągania cielaków, przestawiania budek niż wybierania obornika, ale już mają suchutko. Teraz jeszcze tylko zostało Betlejemce w przyszłym tygodniu wybrać i można się, jakby to powiedzieć, łapać za trawy, jak już będą makarony poubierane. I co, jak trawy zbiorę, to zostanie mi tylko rozwieść obornik i już po robotach praktycznie. A, i potalerzować ścierniska po kukurydzy. Przyjemnie brzmi, że się jeszcze w październiku na dobre obrobię. No i dobra, poobrządzane, popodgarniane. Wszystko ogarnięte. Dzisiejszy dzień tak spokojnie na luzie, jak mówiłem, przeszedł. Jutro może już coś zaczniemy przygotowywać pod czwarty pokos. Zobaczymy, czas pokaże. A póki co trzeba trochę odpocząć, trochę relaksu. Także dzisiejszy vlog taki szybki, krótki, luźniejszy. A i jutro wreszcie może nagram coś o żywieniu. Będzie taka chwileczka, to zobaczymy. No i też można byłoby stan kiszonek przed zimą ocenić. Bo coś jutro też odkryjemy, także zajęć nie będzie. No a ładowarka nadal czeka z napędem 2x4. Także Sebastian, weź zepnij poślady, bo kurczę, naprawdę strach tym jeździć. Jak dzisiaj po belki jechałem tam do stodoły, do wuja, to tak z duszą na ramieniu. I to też skracałem przez pole, żeby w razie jak najmniej asfaltem jechać, bo jak się rozkraczy, to na środku pola to można zostawić na środku drogi, to tak trochę gorzej. No i co, jutro bekę odpiąć i można będzie spinać zestawy pod koszenie.
Aczkolwiek nie, bo trzeba wrócić do początku filmu o tej owej niespodziance. To na początku przyszłego tygodnia coś się będzie działo. Ale nie mówię co. I zresztą powiem wam tylko tyle. Jak duża faktura przyjdzie za kukurydzę, to nie będę nikomu mówił. Ale będą pewne znaki. Także tym optymizmem kończymy dzisiejszy film i do zobaczyska jutro.